Witam na moim kanale. Dzisiaj jest dziewiętnastego maja. Jestem po giełdzie. Danek Audi A cztery z tej strony. Poszukiwacz skarbów antyków i staroci. I takie moje podsumowanie z giełdy, co dzisiaj udało się kupić. A kupiłem pięć rzeczy. Zaczniemy od szkła. Dzisiaj udało mi się kupić trzy szkła. Dwa szkła Ludwika Fiodorowicza, czerwone, z huty szkła gospodarczego Ząbkowice. Tu otworzymy pierwszy. Szkło dzban wazon w stanie idealnym. Dam na podłogę, potem posprzątam. Tutaj drugi wazon, dzban. Dwa Ludwiki Fiodorowicze, czerwone takie, pomarańczowe. I trzeci wa- wazon, dzban. Też mi się wydaje, że będzie albo horbowy, albo Ludwik Fiodorowicz, albo jakiś inny, zagraniczny. Nie jestem pewien, nie mogłem znaleźć informacji o nim w internecie. Kolor burzowy, bardzo ładny, w stanie idealnym. Jak ktoś wie, co to jest za szkło i kto go zrobił, proszę o wpisaniu w komentarzach. Tak się prezentują trzy dzbanki ze szkła. Fiodorowicz, duży, nic nie uszczerbione, bo zawsze lubię, lubi tutaj się uszczerbić pod uchem, ale w stanie idealnym. Tu jest do domycia, bo to jest po naklejce z Ząbkowic. Tu jest po naklejce z Ząbkowic. Tak się prezentuje. Pierwszy dzban duży. Drugi dzban mniejszy, też Ludwika Fiodorowicza. W, w idealnych stanach. W bardzo dobrych pieniądzach. Za wszystkie trzy dzbany dałem czterdzieści pięć złotych. Bardzo się opłacało. Po piętnaście złotych za sztukę udało mi się wyszukać dzbany. Trzeci dzban w kolorze burżowym. Stan idealny. Nic nie pęknięte. Uszka całe. Jak ktoś wie, co to jest za huta i kto go wyprodukował, Jaki jest projektant tego burzowego koloru, to będę wdzięczny. Trzeci, czwartą rzecz, którą kupiłem, to jest patera na jajka. Też z Ząbkowic, Huty Szkła Gospodarczego Ząbkowice. Za paterę dałem pięć złotych. I czwarta rzecz do kluczy, bo już jeden mam. Tutaj mam jeden bryloczek. A bryloczyki militarne zbieram. One są... O, tu jest. Tutaj mam drugi, będę miał do kluczyków. O. Za bryloczek dałem jeden złoty on panu. Depozyty trzeciej Rzeszy. Coś tu źle zoomuje ten mi telefon. Zaraz muszę ostrość ustawić. Depozyty trzeciej Rzeszy, kryptonim Riese, Włodarz. U nas podziemia. Na moim terenie. Pamiątka z Włodarza. Ja kupiłem na giełdzie za złotówkę. Razem za wszystko dałem piętnaście, trzydzieści, czterdzieści pięć, pięć, to jest pięćdziesiąt i złotówkę pięćdziesiąt jeden złotych. pięćdziesiąt jeden złotych za wszystko. Myślę, że zakupy udane. Jakbyście widzieli też takie wazony i tą paterę w tych cenach, myślę, że też byście kupili, bo się opłacało. Zaraz zmierzymy. Zaczniemy od tego burzowego. Damy go bliżej. Niestety bliżej to nie pokazuje mi całego obrazu. Muszę go dać tak jak był. Burzowy ma trzydzieści sześć centymetrów. Fiodorowicz większy trzydzieści cztery i Fiodorowicz mniejszy trzydzieści, tak? No, przyjmijmy trzydzieści centymetrów. Jeszcze raz pokażę, że nie są, nie są w ogóle uszkodzone, nic, w stanie idealnym.
Soczewka. Tutaj tego dzbana proszę Was, widzowie, o identyfikację, bo nie wiem, co to jest. Szukałem na internecie, nie mogę znaleźć. Teraz tutaj patera. Patera wygląda tak, na jajka z Ząbkowic. Teraz tutaj paterę zmierzymy. Patera ma dwadzieścia osiem i pół centymetra. dwadzieścia osiem i pół centymetra. Też w stanie bardzo dobrym. Na końcu filmika wstawię zdjęcia. I myślę, że dzisiejsze zakupy i taki krótki filmik z podsumowania moich zakupów dzisiejszych z giełdy niedzielnej dziewiętnastego maja Wam się podobały. Do następnego. Cześć. Co dziś w Wałbrzychu na giełdzie?
Na razie, zaraz przyjdę na ten.
Wazony w ładnym kolorze. Po naklejce.